O, Mazik.
Operation Market.
Możemy zrobić głosowanie, jakąś ankietę. Na szybko.
Fajnie byłoby rozegrać.
O kurwa!
Oj, sorry, A S G.
Kurwa, nie ruszaj się przez chwilę, co?
Strzeliłeś mnie tak wysoko!
Where is he? Where is Omni-Man?
Bas, nie ruszaj się, jak będzie trafić.
Naprawdę?
Are you sure? Are you sure?
Nie lataj tak, bo cię nie mogę namierzyć.
Ale lądowanie zaliczyłem.
Nie, nie Sebastian.
Jak? Ej, gdzie ten demoman?
Pioneer.
Poleciał, ale
Dawaj tu. Fuck.
Ten się śmieje. Słyszałem.
Szkoda, że nie ma założyłem quick fixa, bym z lechem polatał.
Ale śmieje.
Poczekajcie, nie marnujcie amunicji, on tu przyjdzie.
Czuję, że mnie ściga ktoś.
Nie, tak się tylko wydaje.
Nie, wydaje ci się.
Nie,
<laughs> Na pewno, jak widzę dwa skoki w moją stronę.
O!
Ała.
Oj.
Się teraz straszyłem.
Powinienem był wziąć
Przynajmniej nie jestem pierwszy.
Senator Armstrong.
Ja Bo monitorze coś.
Okej.
Judgment.
Inżynier, inżynier to się zawsze we FNAFa. Inżynier to zawsze we FNAFa powinien się bawić, nie?
Prepare yourself.
Czemu nad sobą?
Judgment.
No, cześć Spaju.
Au.
I am it now. Judgment.
O, leci!
Trafiłem. Let's fucking go.
I
Jejku, prawie trafiłem tego skauta.
Że się jest, chłopie.
Chłop mi pozwala ćwiczyć. O, pięćset sześćdziesiąt jeden na head. Wow. To było dobre.
Jego kto się drze tam?
Inżynier zawsze. Znaczy snajper zawsze się drze.
Judgment. Jo, i patrz, patrz, się waliło.
I ten lolbox
Potrzebujemy pyrki, żeby odepchnęła tego sukinsyna. Ej, Mefi, idę ciebie.
Gdzie ja jestem?
Ekran mi się trzęsie, a nie widzę pana.
Lolfox trzy z tego z dystansu.
Ty, pomocy, bo utknąłem.
O, finally, a worthy opponent, chodź.
Jakieś pudło mi tu przeszkadzało, musiałem przesunąć.
Ej.
Zgadzam się z twoim planem, to dobry plan. Gdzie on tam jest?
Spokojnie, skaucie, o niedzielny poniedziałek. Nie, nie, nawet nie ma poniedziałku dzisiaj. Leniwa niedziela, o.
Pyro musi dostać tą pięścią. On musi.
Ten Pyro?
Tak.
Chciałbym.
Jak on skręca!
No blisko było.
Chyba to dostał.
Judgment!
Roll Judgment.
Czyli jednak ja dostanę.
We have no medics, ladies.
A don't be six feet down under.
No medic, lady. Podoba mi się snajper z którą
To
zone-shotowało, by the way. I to mnie niby zone-shotowało, nie?
Będzie do nagrywek.
To chyba walnęło, to chyba walnęło trzysta obrażeń nawet. Nawet nie sto dziewięćdziesiąt pięć.
Mefi, miło było cię znać.
Stay back!
Ale normalnie to ja przeżywałem takie hity.
trzy tysiące damage'a prawie zadałem.
Chłop zrobił Mario Jumpa po prostu na głowę.
Zadałem dwieście czternaście damage'u. Nice.
O, pra Jezu, myślałem, że nie trafi.
Oba tamte nie trafiły, okej.
Zostałeś nagrany w cztery K.
Lądujesz na Reddicie, ziom.
Witam, wróciłem.
Ojej, przerąbane.
O Boże, to było dobre.
A!
Jak to się stąd wyłazi?
O, leci!
Drugi raz tak samo umarłem, znów mnie wystrzelił w górę i walnąłem, to zabił.
Lol.
O kurwa!
Kurwa, nie do mnie go!
Oh, let's go.
Dawaj!
Oh, let's go.
To jest chyba sam.
I don't miss.
Jo, ale zakręty.
Uwaga na pięść.
Wiem, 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 mamy co innego.
Kurwa, nie zasłaniaj mi.
Może dalej do góry.
Gdzie on zniknął?
Nie, tam się nie da, tam jest ściana. Tam jest ściana.
Nie, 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 nie,
Da się.
Nie, tam się nie da, tam jest ściana. Wiem, bo sprawdzałem.
No, no, no,
Nie żyję,
czekaj, my tu inaczej.
żyję panowie.
Chcesz patryta?
Ale poleciałeś, Lechu.
Standard.
Chłopaki!
Watch, watch for peace.
Bo tak
O, to jest ciekawe.
O, nabity.
Mazzz, co chcesz?
Ustawić się.
Łapa, łapa!
To jest właśnie mechanika Saxtona.
Nowego
Dawajcie, łapać go!
Znaczy to ja też miał...
Ała.
Miał, miał, miał.
O, Lechu i ja zginę.
Nie w ścianę wigniótł.
Ale ja mu walnąłem o, o, soczyste obrażenia, więc...
No ja tysiąc obrażeń tylko.
Sześć.
sześć tysięcy.
Bo ty tryhardujesz, Lechu.
Nie było mnie ostatni strzał.
marketuję.
Wiem.
Teraz o, ja już wiem, jak medyk będzie bólem.
Wyszedł!
Wyszedł stary.
Nie, ja jestem golem!
Wrócił stary z mlekiem.
Ale sam ty też?
No nie!
Chciałem coś powiedzieć, ale nie mogę.
Ja też, ale no bo streamy mają.
Do wyżynaczki go, do wyżynaczki.
Dawaj, Pyro.
Na ziemniaki.
Na ziemię.
Uwaga, pięść ma, pięść ma.
O ile pamiętam, tutaj nie można o Saxton zniszczyć tej tarczy demonowi.
Okay. Nie może, no.
Pomocy.
Nie może. Znaczy może, ale
Saxton może.
Cholera, mnie.
Nie, co tam weszło?
Gdzie?
Lipa, ale...
Okej.
Won mi z tym działkiem, kurwa. Kerfusia.
Zniszczyłeś swojego kerfusia?
Zostaw Kerfusia w spokoju.
No da, no niestety, no.
No i tak samo w konsoli, w konsolę wpisuje się ten.
Nie!
Litwinek.
No już, co to było?
Coś wybuchło.
Matthew, pokonaj go mocą konki.
Nie, to był to Litwinek
Lecisz. Pokaż mu te ruchy.
Się podniecił.
Tak koci ruchy.
A jaki ty masz zasięg? Co jest?
O, ma zwiększony.
Ja wiem, ale na, nadal.
Oj, oj.
Jeszcze trochę.
Drago przeżył to? What?
Stało was trzech.
Można.
Cza.
Można to przeżyć. Zależy jak
Co warto brać na Demon Knighta?
Nadhilowany był, dlatego.
Na Saxtona.
Matthew idzie po ciebie.
Dobra, bity jest za...
Dobra, Mateusz, Mateusz zostało mu mało, musisz go porobić.
Możesz wygrać.
Odpychaj go.
Nie! Nie wygra.
Na styk!
Tuki. O, mówiłem!
Puść muzykę z Omnimana.
Jestem prorokiem.
Chyba Conquest.
O nie.
Conquest dotarł.
Oczywiście Sebastian pierwszy.
On jest szybki!
Five Nights at Saxtons, kurwa. Five Seconds at Saxtons.
Gdzie jest, gdzie jest Saxton? A tu jest Saxton.
A you
Five Market od Lechu.
Odważnie.
Are you sure?
Za tobą. Coś tu.
Na. Kiepska widoczność. O nie!
Nie mamy.
Kiepska widoczność.
Pierdolę.
To nie jest kiepska widoczność.
To wina kiepskiej widoczności.
Ale to był, ale skin.
Dzięki zakryty.
Chłopie z prędkością.
Panie Saxton, proszę tak nie latać, kurwa, aby bombie.
It's over there!
Fox, odpocznij sobie.
Lećcie!
Usiądź.
Pięść!
Au! Jeszcze czerwoną
Pantonima. Ja się, ja się napiję w tym czasie.
Fox dalej żyje. Kurde.
Dzięki za leczenie.
Pięść!
Nad nami jest.
Mamo, boli.
Jednego medyka lepiej.
Straciliśmy medyka.
To się odwlecze, to nie pożyje, jak to mówią.
Leko, co ty wyprawiasz?
Andrzeju,
Ilość kurwa damage'a na leku.
Hello.
Zostaw tego medyka! Nie!
Hej Lego, hej Lego, hej Lego. Get out.
What the... Odwdzięczył mi się, widzę.
Ile zostało? Trzy osoby zostały.
Gdzie ty wylezłeś?
Nie.
That's the thing. I am the Ela Atlas.
Nie, nie, faktycznie, faktycznie cztery.
No chyba tego nie przeżyjemy.
No zobacz, ich są dwóch!
No i ostatnich dwóch awkerów ci zostało.
Nie wcale, nie, wcale to...
Ja nie awkuję.
Chyba już
O, o,
O, i teraz, o, teraz, teraz przydał.
Okej, widzę
Teraz za, wie skąd. Wie skąd.
Indykator, indykator wyleciał.
Leci.
O,
Fuck you.
Okej, uciekaj.
O!
Ojej.
Jumpscare!
Jumpscare be like. Tego jumpscare.
No you.
Bo to nie ma sensu w ogóle, nie zbije przecież tyle H P.
E, jak się gra Saxonem?
Zabijasz.
Eee, jeden po prostu.
Shoot, masz legendę.
Przeładowanie ładujesz.
W to explode.
Zawsze ja!
Bo sam podchodzisz.
Screw this!
I wish a beef.
What the trafiłem w lampę.
To jest skomplikowane, ja pierdzielę.
To mi do za to, że się uleczę.
Słuchaj. Najlepszą, najlepszą taktyką na Saxonie jest najpierw zabić Lecha.
Co? Nie.
A potem inżynierów i medyków.
Takie?
A na, a na końcu A H R-a.
Medyków
Jak jest dużo inżynierów, to targetujesz inżynierów.
A jest dużo medyków, to to jest medyków.
O, wow.
Zostaw, no i...
Widzisz, nie ma.
O, dziękuję z tego Ubera.
O Boże.
Nie wiem, nie masz za co dziękować.
O, dziękuję. Dalej.
Zdech? Nie? Jednak nie.
God damn it!
A może jednak, a może jednak?
mnie zabił.
O, trafiłem go.
Nie jednak.
Unlucky, a ja chciałem się uleczyć mlekiem.
Przestań się tak kręcić jak paralityk.
No a.
Za mnie.
Co jest?
On jest pijany po, po prostu, panie.
On próbuje mnie dorwać i mu nie wychodzi.
Ej, Oher, patrzy na twoją pozycję, mam bekę z tego.
A gdzie on jest?
Tam gdzie zwykle.
Ja pierdzielę, ile was tu jest.
E.
A.
Ja pierdolę. Co wy tam robicie?
Aligator.
Ups. Próbował przynajmniej.
Żyje.
Został przeciwnikami.
Zrypał.
Ej, no co?
Nie żyjesz!
Pamiętajcie, każda klasa ma wspinanie i może zachować movement.
Ops.
Właśnie wiesz co, tak widzę bardziej moją pięść po prostu i tyle. A, tutaj jedna.
Jak go ten?
Moją pięść na jego twarzy.
Uprzedzane było.
Nie, on tutaj jest.
O, komar!
Wyczaił go.
I pierwszy, i pierwszy.
Przywitany market.
Przeżyłem jego pięść.
Proszę.
Ej, czemu Saxton u mnie ma patelnię w ręku?
Bo, bo, bo czemu nie?
Jest kucharzem.
Mam. Żeby dodatkowy damage walił.
No sobie nie.
O fuck!
To ty nie wiesz, potem nie.
Broń mnie, Foxy, broń mnie. Jestem bardziej cenny.
Dobra, jestem twoją tarczą.
Pomocy!
Wszyscy melowcy do środka.
Jestem twoją tarczą, o.
Proszę powiedzcie, że Lechu żyje, Lechu żyje.
Ja zobaczyłem tylko trzy pyrki czekające na wejściu.
Aligator, pamiętaj, zabij Leka. Zabij Leka.
Nie wiem, co wy
Słuchaj się, zabij kogokolwiek.
A tam!
W ostatniej chwili tego Ubera.
A gdzie on zniknął?
Oj, o, idzie to tak.
Chłopaki, gdzie zgubiliście Saxtona?
Miejsce
Saxton, przejmuję tobie.
Ej, Saxton, ktoś cię przejmuje.
Pudło!
Ale tak. Elita, niszczy dobre zabawy i...
Majusze! No proszę.
Super, dawaj, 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 dawaj.
Ej, każdemu tam marketem.
Będzie losowanie w ogóle klasy. Dobrze, ja piszę.
Będzie. Oj. O, dziękuję.
A gdzie Lechu? Bo jego trzeba najbardziej zrobić.
Ja się pomarketowałem, ty nawet nie wiesz.
Jest mój czempion.
A ja.
Nie, wąskim działkiem.
Pyrek tutaj jest.
Dziękuję.
Udało się!
O!
Pierwszy raz był mam jeden.
O, o, o. Widzę, że ci odbić rakietę.
Pomyliłem sobie.
Trzymanie
Zwyczajnie.
O, leci chyba.
Fajna zabawa, co?
O, zajebista zabawa.
Leci.
Ja nie żyję.
A za co zostanie? Dziękuję.
Jeszcze
O Lechu.
Tymczasem ja siedzę sobie na dachu.
Wie.
Dobra, medycy.
Dobra, let's go.
Ja nawet tego nie kontroluję, nie
Spam strzykawek!
Jezus Maria. Jezus. My robimy.
Co jest? To było szybkie.
Poddał się.
Medic Gaming!
Komuś dzwoni.
O, dostał!
Nie.
Leci!
Dobra, dobra.
Just me.
Wypadła moje.
Sebastian.
No nie, prawie!
Gdzie mi
Taunt. Ile strzał ma w sobie?
Użyjcie języków pięści.
Papierka minuty dawajcie, jak ktoś ma.
Lechu, jak to są
Zobacz, jak go
ważne. Widzisz, że Lechu go ogra.
Oni się będą godzinę bawić.
Jeszcze Lechu to wygra.
Chłopcika go.
Nice try.
Prawo, prawo ojcowski.
Close enough.
Dobra, tankujemy go wszyscy.
Pokażmy mu ludzką siłę.
Szkoda za na mnie.
Po kolei
Kurwa kręgle.
Ja
Nie, jeden z nas umarł.
Pomścić go!
Dead is dead.
Ła!
O kurwa.
O,
Mordeczki macie ammo jakieś?
Nie przejdzie!
Ile fabryka dała?
To dwadzieścia procent normy.
Właśnie błąd, który zrobiłem solidnym do kwadratu. Nie wchodzi się w bójkę z tyloma heavymi naraz.
No. Dobra, ja, ja teraz jeszcze bardziej współczuję Saxtonowi.
Ada solo.
Jak widzę, jak każdy
Panowie, pięści teraz wyciągacie. Pięści, pięści dawajcie.
Pięści go.
Na mieści. Masz.
Jak to
Nie ma nokauta!
Wow. Współczuję temu Saxtonowi.